Homo proponit, Deus disponit, człowiek zamyśla, Bóg rozporządza. Za polski odpowiednik sentencji pochodzącej z dzieła Tomasza à Kempis o naśladowaniu Chrystusa uznać można przysłowie człowiek strzela, Pan Bóg kule nosi. Angielskim Man proposes, God disposes swój obraz zatytułował angielski malarz Edwin Landseer. Dzieło, jako że artysta był animalistą, przedstawia zwierzęta. Dwa niedźwiedzie w arktycznej scenerii. Tyle że nie jest to sielankowy obrazek. Jeden z nich szarpie zębami angielską czerwoną banderę owiniętą wokół zaklinowanego między bryłami lodu masztu. Drugi z podniesioną głową i wyszczerzonymi kłami stoi przy ludzkich kościach. W lewym rogu obrazu porzucona luneta, jakiś metalowy przedmiot, deska. Wszystko to w złowrogiej, ciemnej, groźnej scenerii arktycznej. Trudno nie odnieść wrażenia, że w starciu z naturą człowiek poniósł klęskę, że ludzki zamiar został zniweczony. Właśnie, czy przez kogoś. Można tu podstawić Boga, potęgę natury albo ślepy los. Człowiek ma jakiś cel, ale to, czy go osiągnie, nie od niego zależy. I tak w istocie się stało. Obraz inspirowany jest bowiem prowadzonymi w dziewiętnastym wieku poszukiwaniami zaginionych członków wyprawy dowodzonej przez kapitana Johna Franklina, której celem było przepłynięcie przez przejście północno-zachodnie, czyli drogą wiodącą z Atlantyku na Ocean Spokojny, biegnącą na północ od Ameryki Północnej. Płynących na dwóch okrętach H M S Erebus i H M S Terror sto dwudziestu dziewięciu ludzi nigdy nie dotarło do jej celu. Poszukiwania pozwoliły stwierdzić, że wszyscy zginęli. Homo proponit, Deus disponit, bo nie można powiedzieć, że wyprawa nic nie dała, choć jej skutki były nieco inne niż zamierzone. Wyprawy poszukiwawcze przyczyniły się do opracowania map terenów, na których zaginęły okręty, a one same stały się inspiracją wielu dzieł malarskich, muzycznych czy literackich. Do tych ostatnich należy książka Dana Simmonsa Terror. Jeśli ktoś lubi powieści z elementami grozy, na pewno mu się spodoba. Mnie wciągnęła bez reszty. Dobrego dnia.